Siemka dzisiaj. Ten vlog, słuchajcie, miał być jeszcze trzecią częścią o pokoju Kornelci. Jednak plany nam się trochę w międzyczasie zmieniły. Z tego powodu, że niestety miałam wypadek. I to tak dosłownie wypadek. Bo... Co, skręcamy gdzieś?
Tak.
A, dobra. 30 października to był czwartek bodajże, tak? Pojechałam standardowo po Korcie do przedszkola. No i po przedszkolu zajechałyśmy jeszcze na stację benzynową, tam zatankować do pełna, bo już mi się paliwko kończyło. No i jak wracałam z tej stacji, zaczął lać mocny deszcz i bardzo wiało. A do tego było po godzinie 16. Ludzie zaczęli wracać z pracy, ze szkół, z przedszkoli, więc ja nie mogłam po prostu szybko jechać, no bo się nie dało, z racji tego, że po prostu praktycznie korkowała się droga. No i mocno padało, tak? Więc jechałam gdzieś może około 25-30 km na godzinę. Bo jak byłam 5-6 km od domu, to zaczęło mi spadać drzewo na drogę. Jak wiecie, się przychylało. Po prostu się złamało. Zaczęłam oczywiście hamować, no ale niestety byłam za blisko tego drzewa i po prostu spadło mi na przód maski. Odbiło się od tej maski, spadło na ulicę, jeszcze o to drzewo walnął. Ja to oczywiście w szoku, nic nie wysiadam z auta ani nic. Zaczęło mi wszystko parować, bo uszkodziła się też klimatyzacja, jak się później okazało. I wszystkie szyby mi nagle zaparowały. Nic nie widziałam. Kilkanaście osób, nie wiem, z 10, z 15 osób wybiegło na ulicę wtedy, żeby usunąć to drzewo w ogóle z drogi, żeby dało się w ogóle przejechać. Usunęli to z drogi i kazali mi przejechać na pobocze. Ja przez jakiś czas nie byłam w stanie po prostu nic zrobić, bo byłam roztrzęsiona, zapłakana. Na szczęście nam się oczywiście nic nie stało, ani mi, ani Korci. Korcia to w ogóle powiem wam, że dziwnie to zniosła, bo Korcia to się zachowywała, jakby dostała jakiegoś głupiego jasia. Nagle dużo więcej energii miała. Chociaż teraz jak ją pytamy, to ona wie, że miałyśmy wypadek. Więc, no nie wiem, ale jakoś tak na to zareagowała, że po prostu tak się, wiecie, śmiała. Nawet do takiego nieznajomego pana poszła na ręce, bo tam nagle, wiecie, przyjechała straż, więc ja musiałam z tą strażą porozmawiać i pan wyciągnął do niej ręce i ona do tego pana poszła. Zdziwiłam się, bo Kornelcia nie zawsze taka jest chętna, żeby do kogoś iść, podejść nawet, a co dopiero iść na ręce. No ale jakoś tak dziwnie zareagowała, no ale lepiej tak, niż jakby miała mi płakać tam, tak? To jeszcze gorzej by było. No i trochę mieliśmy, słuchajcie, zamieszania wokół tego wszystkiego, bo przyjechała tam straż, żeby ogarnąć całą tą drogę. Jeszcze w międzyczasie tam latało z 10 panów. Wiem, że wszyscy chcieli pomóc i dziękuję, ale ja tam byłam trochę w szoku i po prostu oni wszyscy chcieli mi pomóc, a ja po prostu nie wiedziałam, co robić jeszcze, nie? Ja potrzebowałam takiego spokoju, takiej ciszy i w ogóle potrzebowałam takiego 5-10 minut, żeby się po prostu ogarnąć, bo byłam W zbyt dużym szoku, żeby się czymkolwiek zająć. I później państwo, którzy też byli przy tym wszystkim, bo tam niedaleko też mieszkali, zaprosili nas do siebie do domu. Powiem wam, że na szczęście, bo czekaliśmy bardzo długo na policję. Na samą policję, słuchajcie, czekałam chyba około 1,5 godziny, bo nie jechała z mojej miejscowości, tylko z takiej dalszej jednostki. No, w każdym razie z miejscowości obok jechała, więc im się trochę zeszło. Tym bardziej, że w przeciągu godziny tego samego dnia w miejscowościach obok było 8 albo 9 wypadków z tego samego powodu, że spadło drzewo. Bo niestety w naszej okolicy są drzewa, które powinny być wycięte, bo stanowią niestety zagrożenie w takich sytuacjach, bo to nie jest kwestia tylko tego, że sobie wieje wiatr, tylko że jest po prostu spróchniałe drzewo. No i powinny być one wycięte, no ale dobrze wiemy, jak te wszystkie sytuacje wyglądają, że to musi się dopiero coś stać, żeby ktoś zareagował. No to drzewo ewidentnie było spróchniałe, bo ja jeszcze pojechałam zrobić zdjęcia specjalnie, jak to drzewo wygląda, bo oczywiście dzień wcześniej też porobiłam te zdjęcia w dniu wypadku, ale są one po prostu takie ciemne, no. Więc drzewo było po prostu całe spróchniałe i dlatego spadło. Mam nadzieję, że w związku z tym, że było po prostu tyle tych sytuacji, tak naprawdę takich samych, to oni w końcu coś zrobią z tymi drzewami, bo naprawdę. Wypadek, słuchajcie, był po godzinie 16, a ja w domu byłam po 22, mimo tego, że do domu miałam tylko 5 czy 6 kilometrów. No ale chciałam poczekać na tą policję, żeby tam nie odjeżdżać nigdzie. Przyjechała policja, spisała zeznania. No i czekałam później na lawetę. Na lawetę też czekałam godzinę. Aczkolwiek powiem wam, że i tak się cieszę, że wykupiłam w tym roku wyższy assistance, bo stwierdziliśmy, że skoro jeździmy jednym autem, że skoro aktualnie mamy tylko jedno auto w domu, to po prostu musimy mieć ten lepszy assistance na wypadek jakiejś sytuacji. I całe szczęście, słuchajcie, że wykupiliśmy ten lepszy assistance, no bo mamy auto zastępcze na 10 dni. A jak mieliście jakieś doświadczenia tutaj z holowaniem czy z wypadkami, to pewnie wiecie. No my wzięliśmy wyższy pakiet na szczęście, więc to auto zastępcze nam przysługuje na 10 dni. Całe szczęście, bo nie wiem, co byśmy teraz zrobili, tym bardziej, że jak wiecie, w styczniu czy w lutym mieliśmy sytuację z Insignią, gdzie, już nie pamiętam, czy to był styczeń czy luty. W każdym razie wracałam od lekarza, bo okazało się wtedy, że mam grypę A i wracałam wtedy z gorączką. Okazało się, że w Insignii coś tam poszło, coś tam się w silniku uszkodziło. No i auto się nie nadawało do jazdy, musiałam wezwać lawetę. Tym razem też oczywiście trafiło na mnie, tylko ta sytuacja skończyła się nieco gorzej, bo auto prawdopodobnie, jeszcze czekamy na rzeczoznawcę, ale prawdopodobnie niestety skończy się szkodą całkowitą, bo auto jest w fatalnym niestety stanie.
No i powiem Wam, że ja strasznie żałuję tego Suzuki, bo to jest naprawdę auto, do którego w ogóle mam sentyment, bo ja nim jeździłam przez ostatnie 10 lat. To było pierwsze moje panieńskie auto, to, które miałam po zdaniu prawka, więc ja mam do tego auta duży sentyment po prostu. A druga sprawa, że to auto naprawdę nie sprawiło nam nigdy żadnej przykrości. Nie mieliśmy żadnej sytuacji, że odmówiło nam posłuszeństwa. Części do tego auta praktycznie były wszystkie oryginalne, dlatego że nie było tym autem żadnego większego wypadku. W ogóle auto w spalaniu było mega i po prostu mi go szkoda. No nie planowaliśmy na razie nic z tym autem robić, to miało być nasze auto drugie w domu, dopóki nie kupimy tego głównego auta. I planowaliśmy zakup auta dopiero w okolicach stycznia, lutego. Jakiegoś takiego, wiecie, lepszego. A Suzuki miało sobie być przez jakiś czas, przynajmniej jeszcze te 2 lata przypuszczam, żebyśmy jeszcze to auto chcieli sobie zatrzymać. Później by może poszło na sprzedaż, nie wiem. No na razie nic nie planowaliśmy z tym autem po prostu robić i dlatego po prostu jest mi przykro, bo naprawdę to było super auto. Jakby ktoś sobie chciał kupić Suzuki Swift, to ja mogę szczerze to auto naprawdę polecić, bo no super autko to było. Naprawdę super autko. Jako na takie oczywiście drugie auto domowe, bo wiadomo, że wielkich tutaj rzeczy, mebli tym autem się nie przewiezie. Chociaż powiem wam, że mieliśmy przeprowadzki, mieliśmy 9 przeprowadzek w naszym życiu. 9? Chyba. Chyba 9, kiedyś to liczyłam już teraz mi... No w każdym razie chyba 9 mieliśmy i powiem wam, że no potrafiłam sporo spakować do tego auta mimo wszystko. No i będzie mi go żal na pewno, no. Nie przypuszczałabym kiedykolwiek, że to tak się zakończy niestety. Ale auto jest w takim stanie, że prawdopodobnie niestety pójdzie do kasacji. A my jesteśmy oczywiście w totalnej kropce, bo zostaliśmy bez auta. Na szczęście mamy to auto zastępcze. Kolejną białą rakietę. No i teraz auto niestety mamy tylko na 10 dni, więc musimy na szybkości po prostu wcześniej kupić auto. I teraz właśnie jedziemy oglądać jedno z nich. Tak, słucham? Dzień dobry, ja dzwoniłam już na ten drugi numer, tylko poinformować, że jedziemy auto zobaczyć. Tak, tak. Będziemy o 13:00. Dziękuję, do zobaczenia. Także właśnie dzwonił pan z salonu i jedziemy zobaczyć naszą furkę, bo zostało nam 5 dni na ogarnięcie jakiegokolwiek auta. Znaczy jakiegokolwiek, nie chcemy jakiegokolwiek, bo to będzie auto na dłużej. Ale mam nadzieję, że po prostu uda nam się wszystko dzisiaj ogarnąć. A jakby tego było mało, słuchajcie, Korcia ma ospę i nie mogliśmy jej ze sobą zabrać, ale na szczęście przywieźliśmy do niej moją babcię i moja babcia się po prostu Korcią zajmuje teraz, a my na chwilę wyskoczyliśmy. U nas spokoju długo być nie może, bo jak jest za długo spokój, to znaczy, że musi się coś stać. Ale co, źle się prowadzi?
Super autko.
No, bo tak, Nissan Micra, bo jeszcze nie powiedzieliśmy, ale gdzieś tam pokażę Wam zdjęcie, wrzucę Wam zdjęcie naszej tymczasowej rakiety.
Nissan Micra.
A teraz jedziemy po drugą rakietę do salonu.
No i
Obejrzeć co? KIA Sportage. Aby była tylko po prostu ta wersja wyposażenia, która nam odpowiada, jak na razie jest. Z jednym autem niestety ktoś nas ubiegł, słuchajcie. Wczoraj ktoś dosłownie kupił, zabrał nam drugie auto, bo mieliśmy dwa do wyboru auta z tą samą wersją wyposażenia, no ale niestety ktoś nas ubiegł, także jeszcze jedno stoi. Zobaczymy.
jest nasz samochodzik, wiesz? Bo ten jest wypożyczony, Kornelciu. On jest do poniedziałku i w poniedziałek trzeba będzie go już oddać. Tak więc jedziemy po naszy brum brum odebrać. No.
Nie. My właśnie zaliczyliśmy szybkiego maczka. Korcia dzisiaj z nami, ma jeszcze ospę, ale już na szczęście nie ma gorączki. Nie mieliśmy wyjścia, więc musieliśmy ją zabrać dzisiaj na kawałek ze sobą. Ale dzisiaj to już krótka sprawa, bo nawet jej nie będziemy wyciągać z samochodu. Bo tak naprawdę jedziemy tylko w tą i z powrotem i odbieramy dzisiaj, słuchajcie, auto. Nie nagrywaliśmy już ostatnio, bo na spokojnie się przejechaliśmy, mieliśmy taką jazdę testową, mniej więcej ogarnialiśmy co i jak działa w aucie, a do tego jechaliśmy z panem, więc nie chcieliśmy nagrywać. No i dzisiaj właśnie wam pokażemy, jak będzie wyglądała nasza nowa furka. Także lecimy, będziemy na 9:35. Tatko jeszcze kieruje białą rakietą.
Do poniedziałku jeszcze ją mamy.
Do poniedziałku jeszcze ją mamy, tak?
No ale wiadomo, dzisiaj to już ostatni raz.
Ostatni raz. Jak emocje?
A przyzwyczaiłem się do tej fury, nie wiem, czy ją oddam.
<laughs> Pytam się o nowe auto.
Nie wiem, siądę dzisiaj, będę prowadzić.
Nie boisz się wsiąść za kółko na dłuższą trasę?
<laughs> Jeździłem ostatnio na jeździe próbnej, tak więc nie ma czego się bać.
No, ja ostatnio na jeździe próbnej nie testowałam jeszcze auta, więc ja jeszcze za kółkiem nie siedziałam. Ale ja stwierdziłam, że wolę sobie na spokojnie najpierw ogarnąć, jak tam pan wszystko opowiadał, trochę mu pytań pozadawałam. I wolałam najpierw sobie ogarnąć cały komputer i tak dalej, wszystkie te przyciski, a z domu jak po prostu będę wyjeżdżała, to sobie na spokojnie wszystko ogarnę. Jakoś tak na spokojnie wolałam do tego podejść.
Bez presji otoczenia.
Bez presji, tak, bez presji, że ktoś trzeci siedzi koło mnie. Chciałam na spokojnie sobie to auto ogarnąć. Sylwester prowadził, ja tam się pana wypytywałam o te różne funkcje i tak pół na pół ogarnęliśmy po prostu.
Tata poszedł po nowe auto.
Auto.
Tak, będziesz jechała nowym autem, czy jedziesz z mamą?
Jedziemy tatą.
Jedziesz z tatą nowym autem? Fotelik trzeba będzie w takim razie twój przenieść.
Tutaj. Nie tu.
Tak, tatuś tutaj podjedzie autem, poszedł tylko po fakturę. Zaraz podjedzie tutaj autem i będziesz wracała z tatą autem nowym, tak?
Tu.
Czy z mamą wracasz?
Mam. Tato.
<laughs> Gamoniu, ty.
Kłasemi mamy auto.
Zobaczcie, jak ją wysypało na twarzy. Co prawda już teraz to jej schodzi w miarę.
Ja nie odjął.
Słucham?
Nie odjął.
No i na główce powiedz, masz krosty, tak? I na twarzy, na całym ciele.
Nie ma.
Wysypało konkretnie.
Ja mam zimne rączki.
Masz zimne rączki?
Nie.
<laughs> A co?
Ja mam.
No i ja to w ogóle pierwszy raz tutaj jestem pod warsztatem ASO, bo ten salon jest połączony bezpośrednio od razu z warsztatem właśnie ASO, więc pierwszy raz miałam okazję widzieć taki warsztat na oczy, bo zawsze dużo, że tak powiem, o nim słyszałam i mówiłam, ale osobiście po prostu tak z bliska go nigdy nie widziałam. I ja to myślałam, że ten warsztat to w ogóle na wypasie, nowoczesny, jakiś nowy, wiecie, czerwone dywany i te sprawy. Oczywiście się śmieję, ale ogólnie to ten warsztat wygląda na taki normalny, tylko że trochę większy. A ja myślałam, że to taki, wiecie, totalny taki na wypasie. Nudzi się panience i musiałam jej znaleźć zajęcie. Pierwszy raz na fotelu kierowcy, tak?
Tak.
Będziesz kierowała takim autem kiedyś?
Tak.
<laughs> Kierowco ty, driverko moja. Kornelka driverka.
Bum, bum. Pip, pip.
Skręcaj.
Och, jedzie.
Samochód jedzie?
Nie muszę kręcać. Tata musi kręcić. O, to duży ochotę.
Duży samochód chcesz? Z kim zostajesz?
Mama.
Z mamą?
Tak.
Teraz z mamą nagle.
Później tatą.
Później z tatą.
Tak, tak, cześć.
A podoba ci się w ogóle to nasze nowe auto?
Tak.
Nie ogarnęłaś nawet. A to nasza nowa furka. Tata poszedł zrobić zdjęcia do autokasko. Więc tak się prezentuje z zewnątrz.
Nie, nie, nie.
Teraz zamiana, tak? Druga furka.
Nie.
A w której wygodniej?
Tu.
Tutaj? No pewnie, że tutaj, bo to nasze auto jest, tam to nie było nasze.
Nie, to moje.
Twój.
<laughs> Jak się przytula, matko. Tak się cieszysz? Tata przeniósł fotelik. Idziesz z tyłu i jedziemy do domu.
Chodź! Chodź, chodź, chodź. Nie, babi jeden.
A no, do baby jedziemy, masz rację. Do baby jedziemy. Ale to musisz iść do fotelika z tyłu. Tata ci przełożył fotelik i jedziemy teraz. Będziemy jechać trasą.
A mam nosków. Ja chcę.
Co chcesz?
Ja chcę to.
Co chcesz?
Tego.
A co tam jest? Pokaż. Pieniążki chcesz? <laughs> Portfel dojrzała, tatusia.
To nie, to mami to jest.
To był akurat taty portfel. Mama ma swój w drugim samochodzie. Tata już chce kierować. Przesiadamy się do fotelika i jedziemy. Nie grzeb tacie w portfelu. Pierwsze tankowanko i lecimy do domku. No i ostatnio wróciliśmy na spokojnie z tego salonu do domu i na spokojnie najpierw obczailiśmy sobie funkcje pewne w aucie, żebyśmy co nieco mogli Wam poopowiadać. No i pierwszy plus, który mi bardzo odpowiada, to jest kamerka cofania, bo słuchajcie, no auto jest trochę większe niż to, co do tej pory mieliśmy, więc dla mnie idealnie, że jest ta kamerka cofania, bo na spokojnie sobie mogę wycofać i widzę, co za mną jest, nie? Cofam sobie teraz na spokojnie i jedziemy się przejechać. No i w naszym aucie są trzy tryby jazdy. Jest sportowy, ekonomiczny i normalny. Ja w tej chwili jadę na normalnym, jadę 76 km na godzinę i spalanie mam 5,4 litra dokładnie. Natomiast tak jak jedziemy średnio do 100 km na godzinę, no to spalanie jest ile? 7 litrów, Sylwester?
Nie, no jak jedziemy autostradą do 100 km, no to też jest na poziomie 5,4, 5,2 nawet teraz pokazało.
No właśnie. Tak.
Wiadomo, po mieście jak się jedzie, to jest gdzieś w granicach 7, 7,5 litra. No a jak krótkie odcinki, no to wiadomo, tam zanim się silnik rozgrzeje, to wszystko, no to tam na poziomie 8, 8,5 litra.
No właśnie. Także naprawdę spoko, jesteśmy zadowoleni, bo W miarę ekonomiczne naprawdę autko.
No bo ja też nadmienię, że to jest czysta benzyna, to nie jest benzyna z hybrydą czy z plug-in hybrid, tylko po prostu czysta benzyna.
No i powiem Wam, że ja już wczoraj miałam okazję pierwszy raz tankować nasze auto i jak na wielkość <laughs> tego auta spodziewałam się, że będzie dużo większy zbiornik na paliwo, bo ten ma około coś 43 litrów, więc nie jest duży. No i ja co prawda jeszcze miałam troszeczkę paliwa w naszym zbiorniku, bo tam miałam bodajże jeszcze na przejechanie 88 km, więc jeszcze trochę było i rezerwa się jeszcze nie włączyła, więc myślę, że nie wiem, rezerwa się może włącza jak 50 km zostaje. No i zatankowałam, słuchajcie, do pełna i zapłaciłam 250 zł. Także spodziewałam się, że dużo więcej będę musiała płacić za zapełnienie całego zbiornika, ale zbiornik nie jest tutaj największy. Jak na cały gabaryt auta to jest naprawdę taki, no spoko. Osobiście dla mnie bardzo przydatną funkcją jest tutaj funkcja Auto Hold. Głównie dlatego, że słuchajcie, mamy tutaj ręczny elektryczny. Ja też nie jestem do tego przyzwyczajona, bo wszędzie szukam tego, wiecie, ręcznego. No ale jest tutaj ręczny elektryczny, a jak mam włączoną tą funkcję Auto Hold, bo tą funkcję mam tak naprawdę włączoną cały czas w trakcie jazdy i dzięki temu nie muszę pamiętać o tym, żeby przy zgaszeniu pojazdu włączać ten ręczny, bo już on się automatycznie przez tą funkcję Auto Hold załącza. No i dzięki tej funkcji Auto Hold, jak jedziemy po zmroku wieczorem, jak poruszymy raz światłami długimi, to już później one automatycznie nam się załączają, te światła długie, 3 sekundy po tym, jak przejedzie jakieś auto. I oczywiście jak nadjeżdża jakieś auto, to też te długie mi się automatycznie wyłączają. Ogólnie może być to przydatna funkcja, bo nie wiem jak wy, ale mi się czasami zdarza zapomnieć o tych długich. Nie mówię, że zawsze, ale zdarza się, prawda? A dzięki tej funkcji po prostu nie muszę o tym cały czas pamiętać, bo jak raz poruszę tymi długimi, to one już się później automatycznie wyłączają i włączają. No i jak gaszę samochód i wchodzę do domu, to też oczywiście ręcznego nie włączam, tego elektrycznego, bo już Auto Hold robi to sam za mnie. No i jak się zjeżdża za bardzo w prawo albo w lewo, najeżdża się na linię ciągłą, albo jak pojazd przed nami rusza, albo jak do świateł dojeżdżamy, to autko o wszystkim informuje. Także powiem Wam, że jest takie mega intuicyjne.
No jeszcze z takich dodatkowych rzeczy, jak możecie tutaj zobaczyć, są podgrzewane przednie fotele. Mamy również też podgrzewane tylne fotele i grzana kierownica. I też są gniazdka USB i typu C port.
I jeszcze poza tymi wejściami na kable mamy jeszcze dostępne porty typu C właśnie z tyłu na tylnych fotelach.
Pokazuję. O, to są przednie fotele, tylko że z boku. Osoby będące z tyłu mogą sobie na spokojnie wtedy coś podłączyć.
No i chętnie bym Wam pokazała, jak działa radio, bo działa oczywiście super, ale zaraz YouTube oczywiście mi znowu wybije prawa autorskie. No ale spróbuję Wam pokazać, w razie czego będę musiała wyciąć kawałek, bo chciałabym Wam pokazać trochę, jak działa to radyjko jednak. O, co to jest? Tortilki! I co, pycha? <laughs> Robisz papa? Nie. Także to na tyle dzisiaj. Bajo! Uważaj, żeby nie hapsnęła ci. <laughs> Nie, bo Fela nie może. Fela ma swoją karmę, tak?